Pierwszy i trzeci set. No nie były to łatwe sety. Krosno jest, e, no może nie za mocną drużyną, a właśnie takie drużyny, które nie grają najlepiej, właśnie są takimi walecznymi dziewczynami, no i Krosno właśnie to dzisiaj pokazało.
Z wyniku y, mogłoby się wydawać, że łatwe trzy zero, troszeczkę nerwowości y, w pierwszym secie. Skończyło się na przewagi, drugi set dosyć łatwo wygrany. W trzecim znowu y, wdarło się troszeczkę niepotrzebnych nerwów w naszych poczynaniach. Y, głównie blok na, na lewym skrzydle, dziewczyny tam z Krosna y, dosyć swobodnie nas obijały, co, co frustrowało nasze zawodniczki, y, ale dosyć cierpliwie zagraliśmy w tych końcówkach i myślę, że w pełni zasłużone trzy zero dla nas.
Dobra zagrywka, blok, no i atak.
Znaczy na pewno z perspektywy zawodnika z boiska troszeczkę to inaczej wygląda, z boku stojąc to wszystko to wygląda troszeczkę inaczej. Na pewno wiemy, że bardzo dużo mamy jeszcze do poprawy. Jeżeli chcemy grać o najwyższe cele, to na pewno jeszcze bardzo dużo pracy przed nami.
Chcemy awansować do Tauron Ligi.
Główny cel na ten sezon to awans do, do Tauron Ligi. Na pewno y, wzmocnienia, które się pojawiły w tym tygodniu, y, bardzo się nam przydadzą i będą miały na pewno pozytywny wpływ na naszą grę. Y, jeszcze jedna zawodniczka na pewno do nas dojdzie. Wiadomo, że są, będą też zmiany w sztabie. Na pewno wszystkich nas to mobilizuje do bardzo ciężkiej pracy i zapominamy już o dzisiejszym meczu. Od jutra skupiamy się już na kolejnym przeciwniku, czyli Częstochowie. Jeżeli chodzi o nowe zawodniczki, to występująca już dzisiaj na boisku Klaudia Kaczorowska, jest już z nami od kilku dni rozgrywająca Paulina Szpak, która możliwe, że w najbliższym tygodniu już zadebiutuje w naszej drużynie. Tak jak zostało przedstawione na konferencji prasowej, zakontraktowaliśmy również brazylijską środkową Vivian Pellegrini, która też pojawi się u nas w najbliższym tygodniu, natomiast będzie musiała przejść obowiązkową kwarantannę, więc jej debiut na boisku na pewno odłoży się troszeczkę w czasie. Funkcję pierwszego trenera będzie pełnił pan Wojtek Serafin. Ja zostaję na stanowisku drugiego trenera.
Za tydzień jedziemy do Częstochowy, miejmy nadzieję, że przywieziemy do Tarnowa trzy punkty.
Częstochowa, no nastawiamy się oczywiście na wygraną. Jeżeli mamy grać o najwyższe cele, to żaden przeciwnik w tej lidze nie powinien, nie powinien wprowadzać obawy w naszych poczynaniach. Na pewno trudny przeciwnik, mamy z nimi też rachunki do wyrównania, przegraliśmy w turnieju przedsezonowym z nimi w Sosnowcu dwa do jednego, więc jest pełna mobilizacja, od jutra pełna analiza gry przeciwnika i, i na pewno jedziemy z nastawieniem na trzy punkty.